Cześć wszystkim, witamy Was w naszym kąciku newsowym. Z tej strony Oliwia Tokarczyk.
Wiktoria Borowska.
I jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś, co się dzieje tutaj w Krakowie, w Polsce albo na całym świecie, to zapraszamy do oglądania.
Słuchaj, z tego co słyszałam ostatnio, w naszym Krakowie doszło do ataku hakerskiego i to w szpitalu.
Jest to już kolejny atak hakerski w Krakowie. Kilka miesięcy temu bardzo było głośno o cyberataku w komunikacji miejskiej.
Tak, tak.
Mieszkańcy mieli problemy z zakupem biletów miesięcznych, z otwieraniem ich. Podobno też na monitorach przy przystankach wyświetlały się jakieś komunikaty dziwne, więc to już był taki pierwszy sygnał, że coś jest nie tak. I tutaj znowu, tym bardziej już sięgają po szpital, gdzie są bardzo poufne informacje.
Tak. O tyle właśnie jest to instytucja, w której podajemy swoje PESEL, swoje dane, swoje adresy. Często wykorzystują też nasze metryki, nasze całe dane medyczne, które mamy, więc jest to naprawdę niepokojąca nowina. Cyberataki miały miejsce już dawno, dawno temu i teraz znowu wracają. I jak widać, nie jesteśmy na to przygotowani.
Mhm.
Otóż pewien lekarz, który miał tego dnia dyżur w sobotę, zauważył na swoim komputerze jakieś złośliwe informacje, które mówiły
O próbie okupu, wyłudzenia jakichś informacji, więc trochę brzmi to niebezpiecznie, tym bardziej, że to jest szpital i tam są bardzo poufne informacje o setkach tysięcy, patrząc na Kraków i skalę wielkości miasta mieszkańcach,
tak, próbie wyłudzenia. No i oczywiście lekarz powiadomił dyrektora szpitala.
który od razu wezwał informatyka. Ten potwierdził, że to jest jakiś atak z tak zwanych ransomware'owych. No i podobno od razu się zajęli tą sprawą, ale z tego, co mówi dyrektor szpitala, no to oni nie są pewni, czy nie wyciekły jakieś informacje, czy coś nie wyszło na światło dzienne.
I miejmy nadzieję, że najważniejsze informacje nie zostały wychwycone i wszystko będzie dobrze. No i że służby odpowiednio zabezpieczą na przyszłość po prostu systemy. Nie wiem, czy słyszałaś, ale pewnie znasz naszą sławną ulicę Szewską.
Tak, oczywiście.
Otóż niedawno doszło do kolejnego ataku maczetowego przez pseudokibiców klubu Cracovii. Z tego, co widać na nagraniach, które oblały, dosłownie zalały sieć, można zauważyć, że mężczyźni skandowali i dosłownie na środku ulicy, wśród ludzi zaczęli wymachiwać ostrymi narzędziami.
Mhm.
Zostali aresztowani przez policję.
No wiadomo, każdy ma swoje zainteresowania, każdy ma swoje pasje i może się emocjonować w niektórych kwestiach, na których mu zależy, ale uważam, że powinniśmy nie pozwalać na tego typu zachowania, bo co jeżeli stanie się po prostu komuś krzywda? I to jest któraś z kolei z takich sytuacji, gdzie właśnie dochodzi do między innymi wychodzenia z maczetami na ulicę w środku dnia.
Tak, tak. Wiesz, ja mam wrażenie, że To już jakoś wgryzło się w kulturę krakowską, że te ataki maczetowe, że pseudokibice, walki.
Mhm.
Dla mnie to jest po prostu jakiś absurd, tak?
Bardzo dużo na YouTubie między innymi możemy zobaczyć nowych materiałów z wycieczek do Korei Północnej.
Dokładnie.
Nie wiem, czy oglądałaś między innymi Oj Wojtka, czy Podróże Wojownika,
Oczywiście ja oglądałam.
którzy właśnie relacjonują na bieżąco, bo wybrali się do Korei Północnej, do takiego kierunku dość ciekawego.
Tak. Granice, które zostały zamknięte po pandemii COVID-a, zostały otwarte niedawno i bodajże 30 osób.
Tak, około 30 osób.
Tak, około 30 osób wybrało się w tamtym kierunku, dostało pozwolenie, wybrało się i by zrobić materiał. Z tego co wiemy, większość była oczywiście influencerami, youtuberami, którzy chcieli nagrać materiał na swoje kanały podróżnicze. No a obecnie dostaliśmy informację, że granice na nowo zostały zamknięte.
Tak, 5 lat ludzie czekali, żeby wjechać do Korei. Udało się tylko jednej wycieczce. Rządy Korei nie przekazały światu publicznemu, dlaczego tak zdecydowali. No ale można przypuszczać w sumie, że to, jak zostały przedstawione te wycieczki w mediach, nawet jeżeli twórcy robili to w bardzo obiektywny sposób, to każdy może sobie stwierdzić, jak to było wyreżyserowane, jak to wszystko było pod publikę. Ci oprowadzający po tych wycieczkach zabraniają im nagrywać na przykład w tych miejscach, tutaj mogą robić zdjęcia, tam nie mogą, bo są brzydkie budynki, a tutaj akurat każą im robić zdjęcia, więc to wszystko było takie sztuczne i ja jestem w szoku, że oni w taki sposób zaprezentowali tą swoją turystyczną stronę, która była zrobiona tylko po to, żeby pokazać światu, że Korea jednak jest super.
Tak. Też pamiętajmy, że jest to kraj graniczący z Chinami i graniczący z Rosją.
Tak.
Te stosunki między nimi są niezwykle ścisłe i też dostęp do granic jest skomplikowany. Sam lot, który pokazywali właśnie youtuberzy, był mocno kontrolowany. Przed przelotem nad granicami musieli zamknąć wszystkie okna w samolotach, więc nie mogli mieć nawet widoku z góry.
Tak.
To wszystko zakrawa o taką manipulację, o taką...
Propaganda.
Dokładnie.
Nie.
Przyznam Ci, że oglądając te materiały miałam wrażenie, jakbyśmy cofnęli się do przewidzeń w lekturze George'a Orwella.
No niestety na razie nie jesteśmy w stanie przeżyć tego na własnej skórze, zobaczyć tego, bo tak jak wspominałyśmy, granice zostały na nowo zamknięte dla turystów. Jedynie zostało nam oglądanie tego, co jest w mediach. Ale zostając tak trochę w klimatach podróżnych, to Też ciekawie dzieje się na lotniskach w Niemczech. Lotniska w Berlinie na przykład, w Hamburgu zostają zamykane, tysiące lotów są odwoływane.
Protesty.
Też między innymi są ogromne problemy przez to na polskich lotniskach, bo są odwoływane loty do Niemiec między innymi. Więc jeżeli się wybieracie do Niemiec, weźcie pod uwagę to, że możecie tam nie dolecieć.
Dokładnie.
A wiesz dlaczego?
Właśnie nie.
Przez właśnie protesty. Nie wiem, czy pamiętasz, jakiś czas temu w Polsce były ogromne protesty właśnie wśród pracowników linii lotniczych.
Tak, to słyszałam.
Tak, i to samo dzieje się właśnie w Niemczech teraz, ze względu na brak podwyższania płacy tych pracowników oraz brak dni wolnych, odpowiedniej ilości dni wolnych. I to odwoływanie tych lotów, te problemy z lotami są właśnie takim sygnałem od pracowników linii lotniczych, że oni się na to nie zgadzają i to jest taki pierwszy krok. Nie wiadomo, jak będzie dalej, jeżeli tego nie zmienią, w celu pokazania, że oni nie chcą, że oni chcą mieć dni wolne, że oni chcą więcej zarabiać, co im się należy.
Ostatnio zdobyto nowy szczyt. Nawet nie tyle co nowy szczyt zdobyto, ale odkryto, ponieważ w Londynie ktoś, jakiś mężczyzna, wspiął się na wieżę Big Ben.
I podobno właśnie to była forma też protestu. Mężczyzna podobno wszedł tam, siedział tam aż 16 godzin.
16 godzin siedział na samej górze. Służby ratownicze, policja, wszyscy próbowali jakby się z nim dogadać. Nawet wezwano dźwig, żeby jakby móc z nim tam dyplomatycznie przeprowadzić tą rozmowę, żeby zszedł.
Mhm.
No i po tych 16 godzinach ten mężczyzna zszedł, no i został aresztowany.
Tak, przez służby londyńskie. Co ciekawe, właśnie w trakcie tego jego pobytu u góry wymachiwał co jakiś czas flagą Palestyny, co właśnie pokazuje tą formę protestu, że chciał jakoś zasygnalizować pewnie sprawy, które dzieją się w Palestynie.
Tak, on też krzyczał wolność dla Palestyny.
Dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy na kolejny materiał z tej serii.
Dziękujemy.